Stosunkowo często w rozmowach na temat obecnych wydarzeń w Ukrainie pojawia się strach przed możliwą wojną Polski z Rosją. To jest absolutnie naturalne, że się boimy, zwłaszcza to się nasila w momencie, w którym Rosja nam zaczyna wygrażać, a to się ostatnio pojawiło ze strony rosyjskich czynników oficjalnych, ale także na niższych poziomach, w tym w komentarzach w internecie, więc ten wątek warto zaadresować. Oczywiście trzeba powiedzieć, że cały czas istnieje teoretyczna groźba wojny nuklearnej. Wciąż to jest jakby istniejący problem. Natomiast trzeba tutaj też jasno stwierdzić, że istnieje ogromna szansa, że w momencie, w którym sam Putin by wydał taki rozkaz ataku nuklearnego, to zwyczajnie jego otoczenie by go powstrzymało w ten czy inny sposób, ponieważ wiemy doskonale i ci ludzie także doskonale wiedzą, że atak nuklearny może prowadzić do nuklearnej odpowiedzi i do zniszczenia po prostu całej ludzkości, a wiemy, że ci ludzie nie po to wysyłali swoje dzieci, żeby uczyły się za granicą i swoich jachtów nie trzymali po to w portach Morza Śródziemnego, żeby teraz umierać za, no właśnie nie wiadomo za co do końca. Oni lubią życie. Więc nawet jeśli Władimir Putin, który wie, że już niewiele jest w stanie osiągnąć, nawet jeśli on sam pójdzie na jakiś taki krok w postaci rozszerzonego samobójstwa, samobójstwa rozszerzonego o całą ziemię, to jest bardzo możliwe, że jego otoczenie go nie posłucha, że żołnierze, którzy są z technicznego punktu widzenia konieczni do wystrzelenia pocisków czy zrzucenia ich w jakiejkolwiek by formie technicznej to nie nastąpiło, że oni po prostu tego rozkazu nie posłuchają, bo zdają sobie sprawę z konsekwencji. Jeśli to odrzucimy i jeśli zaczniemy się zastanawiać nad realnymi możliwościami wojny konwencjonalnej w Europie, jeśli mówimy o tym, że Rosja może zaatakować na przykład państwa bałtyckie, że może spróbować zaatakować Polskę, to ja osobiście w tej chwili boję się tej ewentualności, prawdę mówiąc, mniej niż przed 24 lutego. No, w zasadzie można by powiedzieć, że gdzieś w okolicach końca pierwszego tygodnia wojny zaczęła się wykuwać jakaś pewność tego, że to zagrożenie nie jest realne, a jeśli nawet by do niego doszło, to zostałoby stosunkowo łatwo powstrzymane. Dlaczego?
Przed 24 lutego wiele kart było zakrytych przed naszymi oczami. Nie wiedzieliśmy wielu bardzo rzeczy. Nie wiedzieliśmy tak, jak silna jest rosyjska armia. Nie wiedzieliśmy, jak zjednoczone w obliczu potencjalnej wojny będą państwa Zachodu. Nie wiedzieliśmy, jak w wypadku wojny zachowają się Chiny. To były trzy największe w mojej opinii niewiadome, które sprawiały, że faktycznie mogliśmy się bać. Zacznijmy od tej armii rosyjskiej. Ja osobiście jestem zdania, że ona na poziomie, powiedzmy, taktycznym, operacyjnym okazała się nie tak słaba, jak nam się często wydaje. W tym sensie, że faktycznie no, tu widzimy ogrom problemów. Natomiast no, te rakiety dalekiego zasięgu latają, te bombardowania miast trwają, te walki z całkiem nieźle przygotowaną do tej wojny Ukrainą trwają cały czas. No to nie jest też takie łatwe dla Ukrainy i pewne jeszcze zwycięstwo. Jednak te siły tutaj coś osiągnęły. Okrążyły kilka miast, są w stanie je bombardować. One tworzą zagrożenie i dla cywilów, i dla armii ukraińskiej. To nie jest armia, która nie potrafi niczego. Tak naprawdę, jak sądzę, te największe problemy wynikały z przyczyn, nazwijmy to strategicznych, w tej dużej skali. Bo na przykład musimy zdawać sobie sprawę, że te siły zgrupowane wokół Ukrainy były mniejsze niż siły ukraińskie. Ta armia lądowa zgrupowana wokół Ukrainy nie była tak duża jak siły ukraińskie. Więc nam łatwo oceniać to patrząc na mapę, taka mała Ukraina i taka wielka Rosja, prawda? I na tej podstawie zaczynamy twierdzić, że faktycznie tutaj mamy do czynienia z jakimś wielkim pojedynkiem Dawida z Goliatem, ogromnego przeciwnika z malutkim przeciwnikiem, ale tak naprawdę Rosja zmobilizowała do tej wojny siły mniejsze niż Ukraina posiadała. To był, i o tym mówiliśmy już przed tą wojną, nie tylko ja o tym mówiłem, to nie dowierzali eksperci, że do tej wojny dojdzie, bo podkreślali, ja powtarzałem to za nimi, bo uznawałem, że to rozsądny argument, że do pełnoskalowej inwazji na Ukrainę potrzebne byłyby znacznie większe siły niż te zebrane wokół tego kraju. I to się potwierdziło. Te siły okazały się zbyt małe. Okazały się też nie mieć przewagi technologicznej, przewagi w wyszkoleniu, w morale. Oczywiście. Niemniej jednak Ten strategiczny błąd polegał na tym, że nie zgromadzono wystarczająco dużych sił. Co więcej, te siły zostały rozrzucone na kilku różnych kierunkach. Jednocześnie atakowano na Chersoń, na Mariupol, na linię, ta linia saprikosnowienia, tą linię graniczną między Ukrainą, DNR i LNR, na Charków, osobno na Sumy, osobno na Czernichów, osobno na Kijów. To był atak nie zwiniętą pięścią, tylko taką rozcapierzoną dłonią, co sprawia, że te siły, które były zwyczajnie zbyt małe, zostały rozproszone na wielu kierunkach, co też było, jak się okazuje, swojego rodzaju błędem. Oczywiście błędem były też absolutnie mylne założenia, niedocenienie przeciwnika, błędy związane z pracą agenturalną. Mamy doniesienia, niepewne oczywiście, ale doniesienia mówiące o tym, że Kreml wydawał miliardy dolarów na stworzenie w Ukrainie sił przyjaznych Kremlowi, jakiejś piątej kolumny, jakichś dywersantów, sił przyjaznych Moskwie, które by w momencie próby, w momencie wybuchu wojny doszły do głosu i pomogły. W jakiś poważny sposób odmieniły sytuację. To wszystko nie wyszło. Wiemy, że w tych pierwszych dniach w stronę Kijowa i innych miast razem z normalnymi jednostkami wojskowymi jechały też oddziały Rosgwardii z pałkami, z tarczami, ze sprzętem do rozganiania tłumów, bo uznano, że armia ukraińska się rozpierzchnie i te protesty mieszkańców trzeba będzie zdusić po tym łatwym zwycięstwie. Także na tym poziomie taktycznym ta armia okazała się niedostatecznie dobrze uzbrojona, niedostatecznie nowoczesna pod wieloma względami, ale nie aż tak nieudolna. Natomiast te bazowe założenia, które stworzyły dla tej armii siły polityczne, siły w kierownictwie na Kremlu, okazały się po prostu tragiczne. W takiej sytuacji bardzo ciężko byłoby im wygrać, to znaczy ze zbyt małymi siłami rozproszonymi na zbyt wielu kierunkach przy założeniu, że przeciwnik nie będzie stawiał oporu. To już samo w sobie było problemem. Dodatkowo zobaczyliśmy, że po pierwsze my jako Polska, NATO, Europa mamy silnego sojusznika, że Ukraina jest zmotywowana do walki, dobrze wyszkolona dzięki 8 ostatnim latom wojny na Donbasie, dzięki wsparciu szkoleniowemu sił NATO, dzięki uzbrojeniu od Stanów Zjednoczonych i tak dalej. I nie tylko od Stanów. Okazało się, że mamy silnego sojusznika w regionie, który był w stanie ogromne siły rosyjskie związać na tym terenie. Zobaczyliśmy też, że Rosja ma nieduże możliwości mobilizacyjne, to znaczy obserwujemy w tej chwili na przykład, że Rosja nie ma dodatkowych jakichś rzutów strategicznych, bo wycofuje siły na przykład z Górskiego Karabachu, co jest zwyczajnie niewłaściwym, niebezpiecznym posunięciem. Posunięciem, które osłabia pozycję Rosji w regionie Kaukazu, co nie jest dla nich pozytywną wiadomością. Także muszą się uciekać do takich desperackich kroków. Oczywiście mają możliwość, żeby ogłosić mobilizację taką ogólną. Po prostu wezwać rezerwistów, wezwać poborowych, tylko że po pierwsze to by wymagało czasu, pieniędzy, to byłyby kolejne straty dla gospodarki, więc nie robią tego. Co więcej, sytuacja wewnętrzna w Rosji jest na tyle niestabilna, że to mogłoby być dla nich także ciężkie. Przekonaliśmy się też, że sytuacja w Rosji jest, choć to wiedzieliśmy wcześniej, mocno niestabilna. Gdyby cały kraj popierał tę inwazję, gdyby cały kraj wspierał Putina z wielkimi literami Z na sercu, to po co oni by tak zaostrzali cenzurę? Po co wprowadzaliby drakońskie kary więzienia, wieloletniego więzienia za rozprzestrzenianie fejków o wojnie? Po co by były zamykane gazety, radiostacje, skoro naród popiera, prawda? Także też widzimy, że tutaj ta sytuacja nie jest taka jednoznaczna, więc taka mobilizacja dla nich jest trudna, a my widzimy, że oni także, kierownictwo na Kremlu porusza się w pewnych ramach, to znaczy stara się osiągnąć swoje cele militarne w taki sposób, żeby ostatecznie nie rozzłościć swojej ludności. Więc widzimy, że Rosja tutaj okazała się po prostu słabsza niż się baliśmy. Nie mówimy, że po prostu słaba ostatecznie, ale słabsza niż się obawialiśmy. To jest jedna karta, którą odkrył dla nas 24 lutego. Kolejna karta to jest solidarność Zachodu. Oczywiście możemy być niezadowoleni z tego, jak powoli na przykład zachodzi proces odchodzenia od rosyjskich surowców energetycznych. Oczywiście, że patrząc z punktu widzenia czystego humanitaryzmu, chcielibyśmy wszyscy, jak mi się wydaje, jak najszybciej przestać finansować rosyjskie fabryki rakiet i bomb, bo te rakiety i bomby spadają na dzieci, na obrońców Ukrainy, na ludzi, których chcielibyśmy jednak widzieć żywymi. Więc chcielibyśmy jak najszybciej przejść ten proces porzucenia rosyjskiego gazu, rosyjskiego węgla, rosyjskiej ropy naftowej, interesów z Rosją. Te procesy jednak wymagają czasu.
Minęło trochę ponad miesiąc od wybuchu tej wojny, my jednak widzimy potężną odpowiedź Zachodu. Oczywiście niektóre firmy wycofują się po czasie, niektóre się jeszcze wahają, niektóre mówią, że się nie wycofają, niektóre kraje jeszcze się nie wycofują z zakupu węgla i ropy i gazu, ale mówią, że to zrobią, albo mówią, że to zrobią, ale do końca roku i to wszystko trwa, te wszystkie procesy trwają, ale po prostu widzimy, że ta reakcja zachodzi. Może nie jest tak szybka, jakbyśmy chcieli, ale w instytucjach demokratycznych, w korporacjach proces decyzyjny po prostu jest długi. Odejście od rosyjskiego gazu, węgla to jest proces, który w normalnej sytuacji zajmowałby 20 lat. Teraz widzimy tutaj decyzje polityczne o tym, żeby dokonywać tej zmiany w ciągu miesięcy, co tak jak mówię, w sytuacji, w której bomby spadają na przedszkola, wydaje się czasem nieskończenie długim, ale jednocześnie musimy obiektywnie stwierdzić, że to nie jest dla tego typu procesów tryb powolny, że to wcale nie jest takie aż ociąganie się. Więc widzimy, że ta odpowiedź istnieje i jest generalnie solidarna w ramach NATO, Unii Europejskiej, ale też dołączają się do tego m.in. Japonia, Korea Południowa. Ta odpowiedź jest. Więc możemy zakładać, że w przypadku ataku Rosji na NATO odpowiedź byłaby jeszcze większa. Co więcej, widzimy właśnie jednoznaczne wyrazy wsparcia, przede wszystkim ze strony Ameryki. Widzieliśmy prezydenta Joe Bidena z amerykańskimi żołnierzami na Podkarpaciu, jedzącego pizzę. Tutaj u nas stacjonują żołnierze amerykańscy i nie tylko amerykańscy. Kraje NATO ogłaszają, że będą kupować więcej uzbrojenia. Jednocześnie wysyłamy ogólnie, my Polacy, Brytyjczycy, także nawet Niemcy, choć tutaj różne opinie na ten temat krążą, Amerykanie, wysyłamy ogromną ilość uzbrojenia do Ukrainy i co jest najważniejsze, ta pomoc nie nastąpiła post factum. To nie było tak, że do ostatniej chwili kraje Zachodu się ociągały, Ameryka się ociągała, przepraszam za karetkę. To było tak, że jeszcze przed tą wojną prezydent Biden mówił, idzie wojna. My wysyłamy pociski przeciwpancerne, przeciwlotnicze do Ukrainy. Pojawiały się informacje, jednostki rosyjskie znajdują się tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, wokół Ukrainy.
Pojawiały się prawdopodobnie informacje przekazywane wywiadowczo bezpośrednio pomiędzy Waszyngtonem i ogólnie NATO i Kijowem. Możemy założyć, że taka wymiana informacji następowała. Raczej możemy założyć, że ona następuje do dzisiaj w trakcie tej wojny. Zresztą mamy potwierdzenia na ten temat ze strony Ukrainy, że oni dostają od NATO informacje wywiadowcze o położeniu rosyjskich wojsk i tak dalej. Widzimy, że ta współpraca jest i ta odpowiedź jest. Oczywiście chcielibyśmy, żeby ta współpraca była większa. Byłoby cudowne, gdyby siły NATO po prostu weszły, wyczyściły ukraińskie niebo, wyczyściły blokady wokół miast, żeby przestali ginąć cywile. Oczywiście przywódcy państw NATO boją się wojny nuklearnej w takim wypadku. Nikt nie chce zagłady ludzkości. Niemniej jednak widzimy, że nasi sojusznicy działają. Możemy oceniać te działania na różne sposoby, natomiast widzimy, że to wsparcie jest. Jeśli tak wygląda wsparcie dla Ukrainy, jak wygląda wsparcie dla Polski, członka NATO, dla państw bałtyckich, członków państw NATO, możemy założyć, będzie większe. Ostatnia, trzecia karta, która była tutaj w mojej ocenie najważniejsza, albo inaczej, najbardziej niejasna, to były Chiny. Gdyby Chiny jednoznacznie wsparły Rosję militarnie, gospodarczo, gdyby Chiny powiedziały, Rosja zaczęła, a my dołączamy i zmieniamy porządek świata, zajmujemy Tajwan, to prawdopodobnie byłaby globalna katastrofa, trzecia wojna światowa, przebudowa wszystkich gospodarczych układów w świecie, bo o ile wykluczenie Rosji z globalnej gospodarki będzie bolesne i uciążliwe, o tyle wykluczenie z niej Chin byłoby druzgoczące i destruktywne dla całego świata. Zupełnie inna skala by to była. Chiny jednak bardzo oszczędnie wyrażają swoją opinię na ten temat, przy czym o ile zdarza im się bardzo, bardzo oszczędnie wyrażać w sposób neutralny na temat tej operacji, o tyle nie widzimy tutaj żadnej formy wsparcia dla Rosji. W zasadzie nie dochodzą do nas żadne informacje, ani pewne, ani jakieś poszlaki o na przykład wysyłce amunicji, uzbrojenia, o tego typu wsparciu. Więc możemy zakładać, że Chiny tutaj odegrają typową dla siebie pragmatyczną rolę i po prostu wykorzystają tę sytuację dla siebie.
Być może to będzie miało nawet jakiś wymiar terytorialny. Trudno jednoznacznie orzec, niemniej jednak wydaje się, że Chiny, które w dużej mierze żyją z handlu z krajami tak zwanymi rozwiniętymi, z Europą, z Ameryką Północną, nie będą stawały do jednoznacznej walki z tymi krajami, bo im się to zwyczajnie nie opłaca. Oni są na dobrej pozycji. To znaczy Rosja była byłym imperium, które się degenerowało. To, jak bardzo gniło wewnętrznie, odsłoniła ta wojna w dużej mierze, choć myślę, że dla ludzi, którzy śledzili wydarzenia w tym kraju, to było dość jasne już dawno, że to jest imperium, które wewnętrznie gnije, jest w tendencji mocno spadkowej. O tyle Chiny nie muszą uciekać się do jakichś ostrych działań. Chiny muszą pracować nad swoimi wewnętrznymi problemami, prężyć muskuły, żeby się liczyć w świecie i po prostu czekać, robić swoje, bo oni rosną. Oni, jeśli po prostu poczekają, trup ich przeciwnika po prostu przepłynie rzeką, a im wystarczy siedzieć na brzegu. Bo czas gra na ich korzyść, więc oni nie muszą wspierać Rosji, nie potrzebują wspierać Rosji. Oni mogą wykupić ich złoża, wykupić ich firmy za bezcen, być może wykupić, przejąć ich tereny i tak dalej, i tak dalej, być może, ale wspieranie Rosji nie jest dla nich konieczne. Co w tej chwili możemy stwierdzić? Przed 24 lutego mogliśmy co najwyżej stwierdzić, że nie wiadomo co będzie, że możemy zgadywać, że będzie tak albo tak. Dzisiaj ta szachownica stała się trochę bardziej jasna. Mamy zjednoczony Zachód, mamy słabą Rosję, która obnażyła własną słabość i mamy Chiny, które przyjęły pozycję wyczekującą i nie wspierającą gnijącej Rosji. Więc w takim układzie na szachownicy ja bym powiedział, że bezpośredniego zagrożenia wojennego dla Polski nie ma. Rosja może oczywiście straszyć, niemniej jednak im brakuje sił i środków, żeby w jakiś sposób przeważyć sytuację, przeważyć szalę zwycięstwa na swoją korzyść w Ukrainie. Jeśli chcieliby otworzyć kolejny front, tym razem z państwami NATO, nie zamykając frontu w Ukrainie, to będzie trudne. Jeśli by chcieli najpierw zamknąć ten front w Ukrainie, to wciąż będą potężnie osłabieni, zarówno w wymiarze gospodarczym, jak i militarnym, więc kolejna wojna dla nich będzie jeszcze trudniejsza i Ta słabość się tylko w wyniku tej wojny pogłębiła, a nie zachodzi tam żadne wzmocnienie i w najbliższych latach w obecnej sytuacji przy takich, a nie innych sankcjach i ograniczeniach perspektywa tego, że Rosja może się wzmocnić, jest bardzo odległa. Więc ja osobiście dla nas prywatnie, w Polsce, tutaj tak egoistycznie zagrożenia nie widzę. Dlatego też warto stwierdzić, nie trzeba się bać pomagać Ukrainie, bo w tej chwili oni potrzebują tej pomocy, a nam ta pomoc nie zaszkodzi. Nam ta pomoc pomoże. Ta pomoc dla Ukrainy oznacza dalsze osłabienie Rosji, osłabienie jej możliwości prowadzenia działań ofensywnych, co jest dla nas jednoznacznie korzystne, i jednocześnie to gospodarcze dobicie Rosji dna przyspiesza ten moment, w którym sami Rosjanie być może w końcu zrozumieją, że wybrali niewłaściwą, autorytarną drogę, która nie prowadzi ich do lepszego życia. Że trzeba handlować z sąsiadami, wymyślać nowe rozwiązania technologiczne i wtedy będzie im się żyło lepiej. A ta droga, którą szli ostatnie 20 lat, nie była dobrą drogą. W ten sposób nie odzyskają imperium, kapusta nie będzie coraz tańsza w sklepach, nie będą jeździć na wakacje częściej i tak dalej. Może w końcu to zrozumieją, a pomoc Ukrainie jest z naszego punktu widzenia racjonalnym wyjściem. Dziękuję pięknie.